Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Geodetix, człowiek Assassin's Creed. Człowiek, który nagrał ponad pięć tysięcy filmów na YouTube. To jestem ja, a to jest Assassin's Creed, kolejna z części, w które gramy. Assassin's Creed Rogue. Ja jestem Geodetix, człowiek, który nagrał wszystkie Assassiny, przeczytałem wszystkie książki, a wszystkie te gameplaye z Assassinów są. A teraz po prostu zapragnąłem, żeby zagrać raz jeszcze. Mm. Dobra. Czy ja mogę tu ulepszać tylko, czy mogę... Jestem w ulepszeniach statku, jak widzicie. trzy tysiące. Tutaj jakieś pierdoły. Dobra, weźmy. Strange. A zobaczcie, że tych ulepszeń nie ma tu jakoś bardzo dużo. Dobra. Poczyniliśmy na pewno mały krok ku ulepszeniom naszego statku, naszego Morrigana, a nie żadnej kawki. To jest Morrigan. I możemy lecieć. Ostatnio zabiliśmy... Kurde. Coś z manuskryptem było. Mamy dwieście do... F, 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 funtów, szterlingów. Patrzcie, wszystkich skrzyń nie ogarnąłem. Albany. Nie podobają mi się te lokalizacje w tej grze, tak szczerze. Moim zdaniem są dosyć nudne. Popłyńmy sobie tutaj, zobaczmy co jest. Nie, no raczej nudne są te lokacje tutaj. To fabuła właśnie trzyma tego Rogue'a. Bo ja miałem taki zamysł ostatnio, żeby właśnie przyłożyć się do tych części. Ale szczerze... No dobra. Coś pomyślimy na ten temat. Jesteśmy na jakimś znowu randomowym miejscu. O, smoki dostaliśmy, wow. Ja chętnie na przykład pozwiedzałbym te lokacje, które są znane z Black Flaga. Moim zdaniem one były tam dosyć charyzmatyczne.
Biję do tego, że patrzcie. Ammunition mogę dostać od nich. Chyba. Te. Skąd oni mają strzałki berserkera? Nie jestem w stanie tego pojąć. Przecież oni nie powinni mieć. Okej, wcale tu nie musiałem być. Nazwę ten odcinek Zwiedźmy trochę. Także na pewno się... No spora jest to wyspa. I biję tutaj pod kątem na przykład... E, Okej. Pod kątem e, polowań. Najgorsze będą te polowania mroźne. Francuz? Crew. Nie, nie wyobrażam sobie na przykład płacić za te crew. Ja uważam, że tylko i wyłącznie wchodzi w grę opcja taka jak... O, tutaj są jakieś moczary. Dick. Dobrze, i co mi dają ten Templar Cross? Nic, po prostu można dwadzieścia zdobyć, tak? Super. Nie podoba mi się troszkę też ten schemat, że mamy dwie mapy niby. Dobra, jak tu można się dostać? Prawdopodobnie od drugiej strony ta deniwelacja terenu nie będzie aż tak uciążliwa. Kurde. O, są półki skalne. Ne, chyba. Kurde, naprawdę się nie da potem chodzić? Przecież... Aj. No jakoś dziwnie to wyglądało. No dobra, mamy. No to tu zawartości nie ma jakoś dużo, bo nawet tych crossów to jest dwadzieścia. Dobrze, ja sobie tu zsynchronizowałem. Tylko sami widzicie, że to nie jest nic dużego. Sznurek mogę na pewno używać. Sobie. Heh. A, tak można, zapomniałem o tym.
Zapomniałem, że tak wyglądają walki z wilkami. Craft. Tu jest challenge jakiś. Aha, czyli generalnie tu są wilki. Connorem trzeba było sporo tego robić. Bo to Assassin's Creed trzy, cztery i Rogue, okej. O. Eee, to jest easy raczej. Czy oni sami na nas będą nacierać. Tu gdzieś na pewno zaraz będzie. Jest. Cofnęło mi ten sznurek. Ej, tysiąc dwieście za coś takiego? Kurde. No, na pewno troszeczkę bardziej się tą grą będziemy mogli pobawić. I będę miał trochę więcej wspomnień, bo właśnie problem Rogue'a jest to, że on jest kurde krótki dosyć. A moim zdaniem jakościowo jest to dobra gra. Na pewno ma bardzo przyzwoitą fabułę. I tak ją zapamiętałem. Tylko dlatego też zdecydowałem się ostatnio zagrać jeszcze raz tego Rogue'a, bo uważam, że nie do końca zauważyłem wszystko. Wszystko, na co ta gra zasługuje. Okej. I tak sobie myślę, że troszeczkę czasu na pewno spędzimy na tej eksploracji. Ale myślę, że bardzo szybko przekonamy się, że tej eksploracji nie ma jakoś przesadnie dużo. No cóż. Kolejna skrzynia. No a właśnie skrzynie to zasób sporej ilości pieniędzy.
A nie mam, po, nie mam pojęcia, po cholerę mi są te. To są zwykłe rabity? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to nic. Żadnych wodotrysków, że tak powiem. Letter. Są jeszcze te mapy i można by było... Aha. Ja tu chyba po prostu jeszcze nie mogę być. Możliwe, że w przyszłości... A, tu mamy dwie skrzynie. No to tak szczerze, to ja mogę tu się przenieść. Nie wiem, czy nawet nie pozwiedzać trochę w środku tego portu. Może to nie jest głupi pomysł wcale. No bo ja tych lokalizacji to ja w ogóle nawet nie za bardzo poznałem. A tu... Jest tu w ogóle jakiś punkt obserwacyjny? No właśnie nie ma. Hard. No dobra, popodróżujmy trochę. Trochę starajmy się łączyć to w sensie pływanie z takim bieganiem non-stop. Po odpływania to można tutaj się pożygać, tak szczerze. Znaczy i mi, mi się już chciało na przykład w Black Flagu. Ten Rogue, z tego co wiem, on aż tak przytłaczający nie jest. Tutaj poznając te wszystkie lokacje... Kurde, ja w Shadows ogarnąłem wszystkie znaczniki, to, to o czym my mówimy. To myślę, że taki Rogue to będzie po prostu przyjemność w porównaniu do tamtego.
Shadows leży nieodpalany, jeszcze nieodinstalowany. Tyle. Ale ja raczej już sobie dam spokój z Assassinami. Yy, tu. Tu. Tak mi się wydaje, że tu. Okej. Bye. Okej. Harpuny. Harpunów to ja nigdy chyba nie uży... Znaczy nie, no kiedyś tam coś tam testowałem jako Edward. Ale żebym jakoś, kurde, nasil- usilnie polował czy coś takiego, to raczej, raczej nie. Ja zdaję sobie sprawę, że są różni ludzie i jedna osoba na przykład z takiego Black Flaga czerpie jak najbardziej przyjemność, no ale nie ja. Tyle. Na te super drzewo trzeba wejść. Okej. A jak mogę się dostać na tą półkę skalną? To wszystko pewnie jest ze sobą stricte połączone. Sprytnie. Kurde, nie wiem. No tutaj to tak. Wow. Nie mam pojęcia, jak udać się na... na to.
No bardzo mnie to zaciekawiło. Myślę, że z tej strony raczej nie. To raczej w głąb powinienem się udać. A nie, da się tak. Chyba. Ta, to już, już się dostaniemy. Mhm. Po drzewach jak Connor. Jak dzikus. Okej. Dobra, wiecie jak zróbmy? Skoro mamy tutaj możliwość. O, są jacyś tubylcy. Mamy kolejne pieniądze. Ej, pieniądze zdobywamy z tych chestów dosyć spore. Mm, będę musiał się też zastanowić, jak dużo czasu ja zamierzam w ogóle zainwestować w takie pierdoły typu poboczne. No ale myślę, że wiecie, sekwencji nie mam jakiejś późnej. Nie mam. Na pewno da mi to dużego boosta, no i przy okazji bardziej pozwoli mi się oswoić z grą. I jest kolejny. Tych punktów obserwacyjnych jest naprawdę niewiele. Bo tutaj zobaczcie, że on jest tylko jeden. Dobrze, tu mamy Hunting Challenge. Ciekawe, czy tak by się na piechotę dało tutaj przedostać? Nie mam pojęcia. Dobrze, a chcę zobaczyć jeszcze jedną ważną rzecz. Ważną przynajmniej dla mnie. Nie. Okej. Wiecie, czyli da się coś jednak wytworzyć, ale to już jest raczej tyle. Bone. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Na razie, cześć!